iPhone 13 Pro jest najszybszy, brzmi najlepiej i najdłużej działa na baterii. Samsung S22 Ultra na aktualnym oprogramowaniu może przycinać, ale ten ekran jest taki piękny. I grzać podczas grania, ale ekran jest taki super. Najkrócej trzyma na baterii. Te kolory, ta jasność. Brzmi za to całkiem spoko i jest jedynym rozwiązaniem dla ludzi oczekujących od telefonu rysika. I takiego ekranu. A OnePlus 10 Pro jest najtańszy, najbardziej wyważony i najbardziej nudny. Szkoda. Ja za to jestem Paweł Kuzia i witam Was na kanale Centrum Testów. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w pudełkach poza telefonem. Samsung i Apple dają kable, a ponieważ chodzi im o ochronę środowiska, to jeśli jeszcze nie macie ładowarki z gniazdem USB-C, to warto dorzucić ją do koszyka przy zakupie, by chronić środowisko oczywiście. Albo wybrać OnePlusa, który w opasłym czerwonym kartonie zmieścił szybką, bo aż 80-watową ładowarkę. Kabel również. A skoro OnePlus jest z zestawienia najtańszy, producent dorzuca też silikonowe etui z okienkiem, albo nawet oknem na ogromną wyspę z aparatami. Serio, jest ogromna. Między innymi za jej sprawą OnePlus wizualnie mocno odstaje od surowego i profesjonalnego Samsunga i bardzo iPhone'owego iPhone'a. 10 Pro jest też najbardziej obły, przez to leży w dłoni najlepiej i najłatwiej go obsłużyć jedną ręką, mimo że iPhone jest od niego wyraźnie mniejszy. Oba mają również pstryczki do wyciszania powiadomień. S22 Ultra jest z trójki zdecydowanie największy, ma najmniejsze ramki wokół ekranu i zamiast wyspy z aparatami każdy obiektyw samodzielnie wystaje z plecków. Wygląda to elegancko, dopóki w krawędziach i między soczewkami nie zbierze się kurz. Obaj reprezentanci Androida to szklano-aluminiowe kanapki. Z kolei iPhone pomiędzy warstwami szkła ma ramkę z błyszczącej stali nierdzewnej. Palcuje się ona strasznie, zwłaszcza że jest dokładnie tym elementem, który z naszymi dłońmi spotyka się najczęściej. Za kanciasto obły design nawiązujący do czwórek i piątek zawsze plus. Za to za nawiązanie do iPhone'a 10 i sprzedawanie w 2022 roku telefonu z nadgryzionym ekranem minus. Chociaż dzisiaj wielu z nas chciałoby znowu być w 2017, więc może za pomocą notcha Apple odwołuje się do tej tęsknoty. A stop, bez hejtu, przecież w wycięciu znajduje się Face ID, które wreszcie zaczęło działać z maseczkami. Wyśmienity timing. Ekran Samsunga to jego dosłownie największy atut. Jest ogromny, kolorowy, jasny, prawie niezaokrąglony na rogach i z relatywnie niewielkim otworem na aparat do selfie. Oglądanie filmów, przeglądanie social mediów, czy nawet pisanie na klawiaturze ekranowej jest na nim zdecydowanie najprzyjemniejszym doświadczeniem pośród wszystkich urządzeń w zestawieniu. Tak jak oba pozostałe smartfony działa z adaptacyjnym odświeżaniem do 120 Hz, które w zależności od tego, co akurat robimy na telefonie, może spaść w Samsungu i OnePlusie do 1 Hz, a w iPhone'ie do 10. To, co jeszcze wyróżnia S22 Ultra, to rysik, znany z serii Note, której to Ultra jest cichym następcą. S Penem można tworzyć odręczne notatki, podpisywać dokumenty, czy chociażby dodawać adnotacje do zrzutów ekranu.
Opóźnienie jest praktycznie niezauważalne i technicznie działa to super. Tu musicie już sami zadać sobie pytanie, czy faktycznie tej funkcjonalności w ogóle potrzebujecie. Ekran w OnePlusie jest płynny, ma zbliżoną rozdzielczość do Samsunga i jest po prostu poprawny. Może gdyby nie był w towarzystwie S22 Ultra, to by robił lepsze wrażenie. Wyświetlacz w 13 Pro, jak na iPhone'a przystało, odwzorowuje kolory najwierniej. Jest też z towarzystwa najmniejszy, a przez animację w iOS wydaje się być przy okazji najpłynniejszy. Wreszcie ma też odświeżanie sięgające 120 Hz. Witamy 3 lata temu, Apple. Jestem pewien, że 2019 Ci się spodoba. OnePlus i Samsung mają w ekranach również zaszyte czytniki linii papilarnych i ten w 10 Pro jest odrobinę szybszy. Oba są za to wolniejsze od Face ID w iPhone 13 Pro. Wybierając z tych trzech tylko na podstawie ekranu, bez zastanowienia sięgnąłbym po Samsunga. Do konsumowania treści nadaje się zdecydowanie najlepiej. Ok, a jak się sprawy mają, jeśli chodzi o dźwięk?
So welcome to the fire.
iPhone jest zdecydowanie na prowadzeniu, a moja dość niska znajomość fizyki pozwala mi stwierdzić, że aplowskie głośniki łamią jej prawa. Dźwięk jest najpełniejszy, ma wyczuwalne niskie tony i nawet na maksymalnej głośności nic nie harczy. Za nim plasuje się Samsung, który brzmi całkiem spoko, ale do iPhone'a wciąż mu trochę brakuje. OnePlus za to jest wyraźnie najsłabszym ogniwem. Brzmi najpłyciej i najmniej szczegółowo. Do rozbujania całego autobusu na wycieczce szkolnej się nie nada. Lepiej zostawić publiczne DJ-owanie koledze albo koleżance z iPhone'em. To, w czym telefony Apple niegdyś królowały i telefony z Androidem musiały nadganiać, to wibracje oraz haptic feedback. Na szczęście obecnie jest już w miarę równo i wszystkie trzy urządzenia radzą sobie bardzo dobrze. Jeśli miałbym się czepiać, to tylko Samsunga, w którym wibracje są wyczuwalne mniej niż u konkurentów. MKBHD w swojej recenzji tłumaczył, że to wynika z obrócenia silnika wibracyjnego, także zamiast ruszać się przód-tył, wibrują góra-dół. I ja mu wierzę, bo faktycznie nawet takie drobne reakcje haptyczne, jak z klawiatury ekranowej, są inne. Czy bez bezpośredniego porównania bym to zauważył? Nie sądzę. Przejdźmy do wydajności. Najpierw trochę suchych danych. iPhone 13 Pro jest napędzany przez układ A15 Bionic i 6 GB RAMu. OnePlus 10 Pro ma pod maską Snapdragona 8 Gen 1 i 8 lub 12 GB pamięci operacyjnej. Europejska wersja Samsunga S22 Ultra to Exynos 2200 i od 8 do 12 GB RAMu. W Geekbenchu najlepiej wypada iPhone, najsłabiej OnePlus, a Samsung wylatuje z rankingów, bo oszukuje na testach. W codziennym używaniu sytuacja wygląda nieco inaczej. Do płynności animacji, przełączania się między aplikacjami i ogólnego działania iPhone'a i OnePlusa nie można się przyczepić. Oba chodzą bardzo dobrze i ogromna różnica w benchmarkach jest w takich warunkach niezauważalna. Samsung natomiast...
Ojej. Na początku przycinał mocno i po googlaniu problemu trafiłem na dziesiątki wątków na forach i innych redditach o tym, jak Exynosowa wersja S22 zamula. Znalazłem tam też poradę, aby wyczyścić pamięć cache w trybie recovery. Po tym androidowym czary-mary jest lepiej, ale gubienie klatek animacji wciąż zdarza się regularnie. Pod względem płynności działania Samsung nie daje po sobie w ogóle poznać, że kosztuje 6000 zł. Na pocieszenie gry chodzą na nim płynnie. Problemem jest temperatura. Dwa mecze w Call of Duty Mobile i S22 Ultra robi się gorący. Na ten moment w kategorii wydajności na pierwszym miejscu jest iPhone 13 Pro, ale czuje on oddech na plecach biegnącego za nim OnePlusa 10 Pro. S22 Ultra potyka się gdzieś daleko za nimi. A jak to wszystko przekłada się na baterię? Samsung wytrzyma na niej najkrócej za sprawą swojego Exynosa i bardzo jasnego ekranu. iPhone najdłużej, a OnePlus gdzieś pomiędzy nimi. Żaden nie powinien natomiast mieć problemu z pracą przez cały dzień, a szybka ładowarka od OnePlusa naładuje go do pełna w pół godziny. Samsung i OnePlus mają też indukcyjne ładowanie zwrotne. Szkoda, że nie iPhone, bo mógłby swoim konkurentom użyczyć trochę energii. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło, do następnego.